Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Zaraz ma do mnie przyjechać Maniek, ponieważ będąc w Polsce, w Irlandii dokładnie, dostałem prezent od Jakubasa, żeby przekazać dla Mańka i, i, i Maniek miał dzisiaj po to przyjechać. W międzyczasie Streje zajada jakąś swoją e, zupę rybną, co ja nie chcę, bo to jest na głowach ryby. Idę, Mańko. Breakfast, dobra. Dobra, jest. Znalazłem, bo już myślałem, że nie mam taką koszulkę. Hello, Paidi.
Hello, Adam. How are you?
I'm okay.
Witam.
Cześć, Maniek.
Witam.
Dopiero włączyłem kamerę, to możesz jeszcze raz się przywitać.
<laughs> Witam. No, witam. Siemanko.
Wstań, no.
O, dziękuję wasze.
No.
Dziękuję, Jakubas. Ubiorę na streama.
Dobra. Maniek, jak to? Rozwija się?
No, słabo.
Tak?
Słabo, bardzo słabo. Zapraszam na ten, na, do siebie na kanał.
Przecież nazwę już powiedział, bo to kto, kto cię zna?
E, Maniek w Azji. Maniek w Azji.
A ty miałeś inny, inną nazwę kiedyś.
No może i ten, może i zmienię.
Znowu zmienisz?
Może zmienię, no.
Ale za trzy miesiące wesele?
<laughs> Nie wiem, zobaczymy. Dobra, lecimy, bo taksi czeka.
Co? No. Dobra, leć, bo się spieszysz.
Pozdrawiam. Okej, okej.
Bye bye. Bye bye, Adam.
Streja mi przyniosła tutaj pieprz świeżo mielony, więc do zupki, bo zupę mi też przyniosła. Hmm. Lubię dużo pieprzu. O, dziękuję. Streja mi jeszcze dokładkę dała, bo chciałem. Dnia kolejnego z rana Streja już zbiera mango. Żeby mnie kabla od internetu nie ucięła tylko. Streja dzisiejszy urobek z rana.
Orbi also have color.
Mango. Słuchajcie, właśnie dostałem informację, że u Marcina jest kobra królewska. Także zakazałem się zbliżać i robić jakiekolwiek ruchy. Psy nie mają prawa wychodzić, bo one tam do niego biegają. Jadę tam zaraz opanować sytuację. Wąż okazał się raczej być niegroźnym dla ludzi, z tego co ja kojarzę, ale no fatalnie groźnym dla, dla tutejszej papugi u Marcina. Także o, jed, o, jedną, o jedno żyjątko mniej. Koko zajada. Żarełko. Dobra. Pana prowadzi lekcję, więc my ten... To był jeden z wężów wodnych, tego jak ja określam, taki tęczowy taki kolor. Nie była to kobra w żadnym wypadku, ale zjadła Marcinowi papugę. No, pana prowadzi lekcję, nie będziemy przeszkadzać, jedziemy. Ładnie tutaj u Marcina, po prostu ładnie, muszę wam powiedzieć, nie? Podoba mi się ten jego widoczek. Tak samo jak u mnie mi się podoba, tak u Marcina mi się podoba. Rozkopana ma trochę, bo tu robią tą kanalizację nową. A że jest pora deszczowa, no to trochę tutaj rozjeździli, nie? Jesteśmy w Angkor Markecie, dawno mnie tu nie było. Ja już wróciłem do siebie.
Robię sobie jajecznicę na maśle, ale żeby nie było, to pieski też dostaną swoje. Wołowina. No. I mam taki obiadek. Chińszczyzna oczywiście. Ryż z jajkiem, warzywami. Bo to po mojemu. Słuchajcie, ja znowu jestem w Arcon Markecie, bo nie dokupiłem chleba. Wziąłem się parę kilo piersi z kurczaka, nie? To też dla pieski zjedzą, nie? Tu już mi pan robi. Wziąłem też parę kilo wątróbki, nie? To też pieski zjedzą chętnie, nie? Jeszcze biorę takich, kurde, tych łapek, nie? No jest półtorej kilo, dwa kilo. Ja robię wątróbkę, a Srejle je rybę. Ja teraz sobie wątróbkę z ziemniaczkami i z buraczkami. Ja zaraz wylatuję, pakuję się do Chin, ale z Polski jeszcze nie pokazywałem, przywiozłem taką figurkę. Światowida. Psy już wyczuły, że pan jedzie. Lejla nie odstępuje mnie o krok i pewnie nie chcą, żeby pan jechał, co? Albo żeby szybko wrócił. Dobra, dobra. Lejla, spokojnie, pan wróci no, za parę dni. Jedziemy zarabiać pieniądze, żeby było za co wołowinkę kupować. Słuchajcie, i biorę się za długoterminową dietę. Interesy z Mańkiem to mi wyszły tak, że ta waga jest zepsuta. Z jakiego względu? Pamiętacie, Maniek przyniósł ten ryż po pięćdziesiąt kilo, stanął na tym z workiem pięćdziesiąt kilo i to się wszystko wbiło do środka. Ta waga jest do wyrzucenia, tak więc te interesy z Mańkiem, to ja nie dość, że kupiłem drogi ryż, który rozdałem, notabene, to jeszcze, to jeszcze mi wagę popsuł, cholera. Przez to przytyłem, bo nie mogłem się kontrolować. Teraz przyjadę, a może w Chinach sobie nabędę wagę w drodze kupna, bo taniej, albo z Chin się zamówi i pan będzie się odchudzał. Wy zresztą też trochę. Też z nim nie jest najgorzej. Ze Srejlą już się pożegnałem oficjalnie, teraz z Lejlą i ze Stefciem. Stefan, trzymaj się, trzymaj się. Byku. <laughs> To się nie, nie daj się, lady. Prusakiem. Toyota Prius. Bardzo ponoć dobre auto na taksówkę. See you. <laughs> No, pieski. Bye bye. Słuchajcie, tędy nie przejedziemy, bo tu do Marcina na tej drodze, już wtedy jak jechałem z lotniska, to drogę robili. Myślałem, że już skończyli, jeszcze tędy nie jeździłem. Musimy się wydostać do, do głównej. A tu widzicie, na naszej ulicy jest brama. Normalnie ona wieczorem o osiemnastej, nie wiem kto to robi, ale ktoś to robi, że ją zamyka. Przez to nasza ulica nie jest przejezdna, przez to nie ma obcych po szóstej wieczorem, tak siódma, szósta, siódma, nie?
Może to ten sąsiad taki płot ma. Piękne wille tutaj są. A my znowu koło nas przejeżdżamy. Nie, następna brama będzie jeszcze następna koło nas. Nie, tutaj. Koło nas. Stefan przy bramie. No tutaj nasza ulica Riverside ładna. A teraz mamy w drodze na lotnisko przerwę. Na fajka. Bo się nie pali w aucie. Bardzo dobrze. Jesteśmy na lotnisku. Lecę do stolicy. O tak w sumie można było wziąć taksówkę. Jest to o godzinę, dwie dłużej. W sumie tak jak trzeba być wcześniej przed lotem, no ale wygodniej jest wziąć samolot. Samolot jakieś sto trzydzieści dolarów z bagażem, bo bez bagażu to by było nawet po osiemdziesiąt dolarów można dostać. Ale oczywiście zależy, kiedy się kupuje. No tutaj mnie to tak kosztowało. Taksówka siedemdziesiąt dolarów by kosztowała tak jechać samochodem. No wtedy można nabrać bagażu ile się chce. Tylko że ja mam później i tak kolejny lot, to już sobie ląduję na lotnisku, jestem na lotnisku i, i bagażu mam tyle, ile powinienem mieć, bo później i tak ktoś to sprawdzi. Ludzi nie ma, jak zwykle tutaj na lotnisku, więc się szybko odprawiłem. Mam kartę pokładową, walizę, zdałem walizę, no taką walizeczkę i idę zapalić do zielonej strefy. Ładny kwiatostan tutaj mają. A widzicie, puściutko, nie? Kupiłem sobie kawę, ale zaraz sobie zjem jakąś bułeczkę. Dobra, kawka na Blue Pumpkin. Taka kawka trzy i pół dolara, to nie jest dużo. Na przysłowiowym lądzie taka kawa kosztuje dolara, tu trzy i pół dolara, no to jest różnica, nie? A ja ostatnio cały czas, cały czas lotnisko, lotnisko, hotel, lotnisko, taksówka, lotnisko. No, nasz samolocik przygotowują. Tam Singapur odlatuje, Singapur Airlines. A jeszcze w ostatniej chwili zdążyłem na parę buchów do palarni skoczyć. No, już sami pracownicy zostali. Kambodża Airlines, jedziemy, lecimy Airbusem A trzysta dwadzieścia do Phnom Penh. Już idziemy w drugą stronę, a to oznacza, że doleciałem do Phnom Penh, do stolicy. Teraz muszę poczekać na bagaż. No i wychodzę, spotkam się z kapeluszem i za kilka godzin mam kolejny lot do Shanghaju, już z tego samego lotniska. Piękna sprawa, kiedy pierwsza walizka wyjeżdża twoja i tak się zdarzyło w moim przypadku. To jest chyba moja. Fałszywy alarm, to nie była moja, moja wygląda podobnie. Jedna z ostatnich, ale jest moja. Czyż nie podobna do tej pierwszej. Słuchajcie, na lotnisku czeka na mnie chemik, jedziemy do Chińczyków lokalnych.
Dzień dobry, pozdrawiamy z lotniska.
Tak.
Na lotnisku vlogery mają taki oto sprzęt, lepsi od nas i tam jakieś mis. Często tak bywa, że jakieś mis czy... No, zresztą ma koronę, tak? Litwa. Litwa i Południowa Afryka. Dobra, tak jak zauważyliście, ja z chemikiem jadę do Chińczyków, a później lecę bezpośrednio do Szanghaju. Phnom Penh. Jedziemy do kapelusza. Ostatnio w Indiach tak było.
Jedziemy.
Jesteśmy w centrum dowodzenia i będziemy dowodzić. O, i koszulka prawilna. A.
好不容易这找到了。
A. Okej, da.
马汉今天从欧洲，他四个去了好几个国家回来。哎，我现在在这里跟我们老乡们一起啊，所以，
很荣幸认识，很荣幸，很荣幸啊！
No, także ja zaraz na lotnisko, po kolacji. No. O.
马上回来了啊，太好了。
O, dobra.
拜拜。
Bye bye.
Że co, że wykładowcy i mnisi nie mają pieniędzy?
Mają, mają, wszyscy mają. dwadzieścia dziewięć trzydzieści dwa. Kierunek Shanghai. Słuchajcie, przeszedłem kontrolę paszportową, przeszedłem kontrolę celną. Idę coś zjeść. Tą kanapkę. Dobra kanapka instagramowa. Słuchajcie, boardinguję się, mam jakieś miejsce L. Mam nadzieję, że to L to nie jest gdzieś po środku wszystkich, bo lubię mieć skrajne miejsca. Zobaczymy. Nie jest najgorzej, L jest przy oknie, także można się, że tak powiem, zapomniałem mojej takiej tutaj poduszki, ale jestem ponad godzinę, mam spóźniony lot. Godzinę piętnaście minut, coś takiego, to tak minimum, bo to teraz, a zanim się wszyscy załadują, w każdym bądź razie lecę. Słuchajcie, spóźniony, ale doleciałem do Szanghaju i jestem. Słuchajcie, dojechałem do hotelu i, i wam pokażę, póki jeszcze nie nabałaganiłem. To ja witam wszystkich serdecznie, dopiero co z podróży. Łazienka dosyć spora z prysznicem, a pokój prezentuje się tak. Tutaj barek, widok na hotelowy taras. Wracam zaraz. Hilton w Szanghaju. Dobra.
Słuchajcie, czas coś zjeść w lokalnej restauracji. Słuchajcie, wchodzi jedzonko, bo trzeba się posilić po podróży, a skwierczy. No i taki pokczojek jeszcze na koniec, żebym dobrze dojadł, zieleninka zdrowa. Słuchajcie, ulica tak się prezentuje z knajpkami. Słuchajcie, tu na dzielnicy przy hotelu jest taki włoski festiwal i sprzedają lokalne piwa, znaczy lokalne, też lokalne, ale robione niby na styl włoski, tak przynajmniej napisane, wina, makarony i inne, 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 inne rzeczy. Kanapki, chleb. Tak się prezentuje hotel na dole, jest i pianino. I takie stroje ślubne, jakby ktoś chciał wesele, to można i po europejsku, i po chińsku. A tu jest zaplecze hotelowe. Tam dzieciaki mają jakąś zabawę swoją. A ja sobie wyszedłem zapalić. O. A na dole taki piękna fregata statek. O, i tak jeszcze. I takie artefakty też są. Słuchajcie, jadę się nażryć teraz na grilla. Słuchajcie, kupuję taką bułeczkę sobie. Na razie chodzę, tutaj panie robią takie bułeczki na tym. Słuchajcie, udałem się na biedniejsze dzielnice Szanghaju. No i tak to wygląda. Słuchajcie, grille street foodowe robią się w Chinach, proszę Państwa. Także słuchajcie, rozkłada się street foodzik. I zaraz będę jadł street foodzik. Tutaj mamy roujiamo. To są normalnie plastikowe, to sobie można dotykać, bo to jest plastik tak zrobione danie. I śmierdzące tofu, czyli chou tofu. O, ale jeszcze nie zaczęli, można za parę minut. Jest kolorowo, jest po chińsku. Słuchajcie, i takie rzeczy jeszcze wejdą na grilla. Kot wyszedł właśnie.
No.
A ja wszedłem tutaj na górę, do kibla. Słuchajcie, to są Chiny, które ja pamiętam, w których lubiłem bywać. Dobry pierdzielnik w Szanghaju. A tutaj mają przyprawki, chlebki.
你是全部放辣椒。
O, ale się robi. Zapachy pierwszorzędne. Tak, z perspektywy, proszę Państwa. Dobra, coś tam weszło, będzie jeszcze wchodzić, to już tam, wiecie, widzieliście. O, robi wrażenie. Dobra, lecimy. A zobaczcie tutaj, ludzie z Xinjiang robią takie oto chlebki w ten sposób, w takim piecu. Ła, robi wrażenie. O! O, ha, sie, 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 sie. No, to jeszcze dla nas.
Zobaczcie, co tu chłopaki robią. To jest street food. Robi wrażenie.